W dzisiejszym świecie potrzeba odwagi, aby wyjść ze swojej bańki. No, wydarzenia minionego tygodnia w Polsce wyraźnie nam to pokazały. Potrzeba odwagi, żeby mówić o ważnych sprawach, żeby mówić o tym, jak jest naprawdę. Potrzeba też odwagi, żeby wyjść poza swój zamknięty krąg. Autor książki, którą mam dzisiaj w pomarańczowej teczce, jest właśnie takim odważnym człowiekiem. Cześć. Autor książki, którą dzisiaj mam w pomarańczowej teczce, to neurobiolog, to antropolog i psycholog, który zafascynowany był no, w Stanach Zjednoczonych, tam kończył uczelnię, zafascynowany był tym, w jaki sposób umysł i energia wpływa na stan zdrowia naszego organizmu. A więc wyszedł ze świata naukowców, lekarzy, ale po dwóch latach prowadzenia badań zrozumiał, że w tym środowisku, w tym swoim laboratorium, gdzie miał wokół siebie wypreparowane mózgi ludzi i zwierząt, nie znajdzie odpowiedzi na to, jak naprawdę uzdrowić organizm. Bo medycyna współczesna, zobaczcie, skupia się na tym, jak wyleczyć organizm, prawda? Jak zlikwidować objawy, jak usunąć guz nowotworowy, jak złagodzić przebieg choroby Alzheimera czy Parkinsona. Ale nie zajmuje się tym, jak uzdrowić człowieka, jak uruchomić potencjał, który w sobie mamy. Alberto Villoldo, doktor Alberto Villoldo, o którym za chwilę wam powiem i którego książkę przeczytam, zdecydował się wyjechać ze Stanów Zjednoczonych i poszukać brakującej wiedzy u ludzi, o których wiedział, że potrafią dokonywać rzeczy, jakich współczesna medycyna nie potrafi dokonywać. Otóż pojechał do krajów Ameryki Środkowej i dotarł do szamanów żyjących w plemionach, które nie mają kontaktu ze współczesną cywilizacją. Wiedział, że ci ludzie potrafią robić rzeczy, jakich współcześni lekarze nie potrafią robić i chciał to zbadać. Tak go zafascynowało to, co odkrył, że spędził w tych krajach Ameryki Środkowej dwadzieścia pięć lat i zaczął pisać książki z pogranicza medycyny klasycznej, nauki, neuronauki i szamanizmu. To połączenie dało niesamowity efekt, który znajdujemy w książce Aktywuj pełną moc mózgu. Alberto Villoldo napisał ją razem z doktorem Davidem Perlmutterem, którego poznał w trakcie swoich badań, a David Perlmutter z kolei zajmuje się tym, jaki wpływ odżywianie organizmu ma na choroby, na cofanie chorób degeneracyjnych mózgu, czyli właśnie Parkinsona, Alzheimera, stwardnienia rozsianego i tak dalej, i tak dalej.
Jest specjalistą w tym, w jaki sposób tryb życia i odżywianie potrafią cofnąć rozwój tych chorób. I chciałem wam z tej książki przeczytać dwa fragmenty, a na koniec jeszcze będę miał jeden egzemplarz tej książki dla kogoś z was. Najpierw o oświeceniu, posłuchajcie. Ten ulotny stan oświecenia frapował niektóre z największych umysłów wszechczasów. Tysiące ludzi poświęcało swoje życie poszukiwaniu go. Znamy obrazy przedstawiające mnichów spokojnie spoczywających na poduszkach do medytacji, zakonnic klęczących podczas modlitwy, szamanów żyjących w puszczy Amazonii. I mimo że te wyobrażenia oświeconych jednostek mogą być trafne, to jednak sugerują, że ten pożądany stan zarezerwowany jest wyłącznie dla uprzywilejowanej garstki wybranych. My jednak, obaj autorzy, wierzymy, że oświecenie dostępne jest wszystkim, którzy zechcą poświęcić czas i energię na osiągnięcie go. Odnalezienie tego stanu nie wymaga prowadzenia stylu życia, który nie dawałby szans przeżycia we współczesnym świecie Zachodu. A korzyści płynące z oświecenia nie ograniczają się jedynie do osiągnięcia duchowej wiedzy, którą delektowali się medytujący mistycy. Mogą też przejawiać się w odkryciu sentencjonowania D N A przez nowoczesnego naukowca, przygotowaniu przepysznego posiłku przez twórczego szefa kuchni, czy stworzeniu wielkiego dzieła przez wnikliwego artystę. Wierzymy, że oświecenie każdemu wróży innowacyjność, niesamowitą twórczość i wewnętrzny spokój. Piszą, przypomnę, autorzy książki Aktywuj pełną moc mózgu, a jej podtytuł to Cuda i neurobiologia. Czytajmy dalej. Wierzymy również, że poszukiwania oświecenia można przyspieszyć, stosując praktyki rozbudzające potęgę wyższego mózgu. No właśnie, o tym jest ta książka. Wykorzystując funkcję wyższego mózgu, otrzymujemy możliwość dokonania zmian w naszym życiu, zarówno na poziomie duchowym, jak i biologicznym. Jednak, by osiągnąć ten pożądany stan świadomości, nie możemy trzymać się jedynie pradawnych technik oświecających. Musimy również przywrócić naszemu mózgowi zdrowie na poziomie komórkowym. Te dwie rzeczy są ze sobą nierozerwalnie związane. I o tym jest ta książka. O biologii komórkowej i energii duchowej i ich magicznym połączeniu. Twój optymalny mózg. Złość, lęk, zazdrość, zachłanność i zamartwianie, choć pospolite, osłabiają nasz wewnętrzny spokój i poczucie własnej wartości. Ale nawet podczas weekendowego kursu medytacji czy spaceru w ciszy lasu, umysł kontynuuje gonitwę myśli. Nadal tworzy listy rzeczy do zrobienia i przejmuje się niedokończonymi zadaniami czy nierozwiązanymi problemami.
Niezależnie od tego, jak bardzo będziemy się starali siedzieć w ciszy i oczyszczać nasz umysł z myśli, on będzie ciągnął nas ku niedokończonym sprawom z przeszłości. Aktywuj pełną moc mózgu, ta książka pomoże Ci zrozumieć, dlaczego Twój mózg, zamiast pracować na pełnych obrotach, polega na sieciach neuronowych stworzonych przez prehistoryczne regiony mózgu odpowiedzialne za przetrwanie za każdą cenę. Mózg gadzi i limbiczny. Ta książka pokaże Ci też, jak uwolnić się od toksycznych emocji starych połączeń bazujących na negatywnych przeszłych doświadczeniach. Uzdrawiając ten prehistoryczny mózg, angażujesz nowsze, wyższe, ewolucyjnie bardziej zaawansowane struktury mózgu. Korę nową i zwłaszcza korę przedczołową, które pomogą Ci wyeliminować z życia lęk, mentalność ubóstwa i złość. Stanie się tak dzięki stworzeniu nowych sieci neuronowych w Twoim mózgu. Tak, jeszcze dość niedawno naukowcy utrzymywali, że ludzki mózg podatny jest na zmiany we wczesnym dzieciństwie. Natomiast po przekroczeniu siódmego roku życia bezpowrotnie tracimy szansę na wprowadzenie zmian w sieci neuronów. Podczas gdy prawdą jest, że mózg płodu i małego dziecka jest chłonny jak gąbka i ma potencjał wchłonięcia całej wiedzy, przekonań i zachowań potrzebnych do przeżycia w nowym środowisku, to jednak założenie, iż po przekroczeniu pewnego wieku nie da się już w nim niczego zmienić, zostało ostatnio obalone. Najnowsze neurobiologiczne badania dowodzą, że możemy wytworzyć nowe komórki w mózgu i zmienić istniejące sieci neuronów. Gdy tylko dostarczymy neuronom pewne składniki odżywcze, których brakuje w codziennym jadłospisie, oraz podejmiemy nowe, stymulujące czynności, będziemy mogli utworzyć, uwaga, nowe połączenia neuronowe, które pomogą nam zmienić ograniczające przekonania i zachowania oraz odzyskać dawno utracone uczucia radości, optymizmu i spokoju. By osiągnąć te korzyści, musisz zacząć od poznania, w jaki sposób funkcjonuje mózg i w jaki sposób, uwaga, mitochondria narażone zostały na uszkodzenie. O tym jest bardzo duża część tej książki, fantastycznie opisująca, w jaki sposób mózg ewoluował, z jakich części się składa, za co one odpowiadają i jak ze sobą współdziałają, jak tutaj działa nasze D N A i jak działają właśnie mitochondria. Posłuchaj, bo to jest moim zdaniem bardzo ciekawe. W języku neurologii oświecenie jest stanem optymalnego funkcjonowania mitochondriów i mózgu, który pozwala nam doświadczać zarówno dobrobytu i wewnętrznego spokoju, jak i impulsów do tworzenia i innowacji. No, o to nam właśnie chodzi, prawda? Mitochondria są, może pamiętasz ze szkoły, fabrykami energii, które działają wewnątrz każdej twojej komórki.
Wpływają na twoje nastroje, witalność, proces starzenia, a nawet na sposób śmierci. Zawiadują też usuwaniem starych komórek i zastępowaniem ich nowymi. Jest to czynność następująca automatycznie, bez twojego świadomego działania. Wpływ na mitochondria wywierają spożywane potrawy, liczba spożywanych kalorii, zakres wykonywanych ćwiczeń fizycznych oraz dołączenie pewnych składników odżywczych. Aktywuj pełną moc mózgu. Zapewni Ci dostęp do kluczy zakodowanych w Twoim mitochondrialnym D N A, które aż do teraz były chronione hasłem ze względu na brak możliwości naprawienia szkód wywołanych w mózgu przez wolne rodniki. Kiedy użyjesz tych haseł, wyzwolisz się z wypełnionej chorobami podróży, z powodu której wielu ludzi Zachodu cierpi od kołyski aż po grób. Dzięki usprawnionym mitochondriom twoje komórki będą w stanie aktywować te geny, które odpowiadają za zdrowie mózgu i długowieczność ciała, a ty nie będziesz już musiał urzeczywistniać chorób i traum pochodzących od swoich przodków. Dalej jest mowa o niebieskich strefach na świecie, gdzie ludzie żyją ponad sto dwadzieścia lat, o różnych badaniach nad tymi ludźmi. No i jeden z naukowców właśnie prowadzących te badania powołuje się na duńskie badanie naukowe bliźniąt, z którego wynika, że geny determinują niecałe dwadzieścia pięć procent zdrowia i długowieczności danej osoby. Na pozostałych siedemdziesiąt pięć procent wpływają czynniki związane ze stylem życia. Posłuchaj. Co się je, jak się kocha i jest kochanym, ile się ćwiczy i rusza i jak odkrywa się sens swojego życia. Przeczytałem wam przed chwilą wnioski z badań naukowych nad najdłużej żyjącymi na świecie ludźmi. W rzeczywistości te czynniki związane ze stylem życia wpływają na ekspresję naszego potencjału genetycznego poprzez wyłączanie genów predysponujących nas do nowotworów i chorób. Nasze mitochondria właśnie regulują aktywację bądź dezaktywację tych genów. Dlatego też, aby żyć długo i dobrze, potrzebujemy optymalnie funkcjonujących mitochondriów, czyli tych energetycznych centrów czy centr każdej naszej komórki. A ja bym chciał teraz sięgnąć jeszcze trochę głębiej do tej książki, kiedy Alberto Villoldo i David Perlmutter opisują te różne części mózgu i to, w jaki sposób różnie działają i nami kierują, wywołując różne sposoby myślenia. A od sposobu myślenia zależy wszystko w naszym życiu, jak już wiesz pewnie z innych odcinków Audioinspiracji, bo cały czas o tym trąbię, prawda? Posłuchaj teraz, co piszą o starym i nowym sposobie myślenia. Aby w pełni zrozumieć konflikt trwający wewnątrz ludzkiego umysłu, porównajmy moc kory przedczołowej, tego obszaru odpowiedzialnego za nasze myślenie pozytywne, myślenie o miłości, myślenie o planecie, o ludzkości, Więc właśnie porównajmy moc kory przedczołowej nowego, wyższego mózgu z walecznością starego mózgu. To porównanie podobne jest do ścieżek lęku i ścieżek mądrości przedstawionych w poprzednim rozdziale. Tam jednakże przyglądaliśmy się lękowi i miłości z perspektywy oprogramowania, czyli emocji pochodzących z naszego systemu przekonań. W tym rozdziale zbadamy lęk i miłość z perspektywy sprzętu, czyli fizycznego mózgu, który przetwarza te emocje. Stary mózg postrzega świat jako pole walki, pełne rywali współzawodniczących o te same nikłe zasoby. Dlatego mózgu liczy się wyłącznie przetrwanie i jest on zawsze gotowy do walki lub ucieczki. Biorąc pod uwagę, że ten mózg wykształcił się u ssaków w czasach, gdy dokoła wciąż pętały się wielkie tupiące dinozaury, nie dziwi fakt, że te mechanizmy gwarantujące przeżycie były głęboko zakorzenione w tych małych, włochatych stworzeniach, z których się rozwinęliśmy. Stary mózg u ludzi spowodował powstanie przekonania, że świat duchów zamieszkany jest przez srogich bogów, którzy domagają się poświęceń, oraz że świat fizyczny pada ofiarą niewidzialnych sił, które należy udobruchać. Stary mózg poszukuje magicznych i religijnych wyjaśnień zjawisk naturalnych. Legendy Inków mówią o czterech pierwotnych istotach, które potrafiły poruszać góry i ustalać bieg rzeki gołymi rękami. Zeus, bóg nieba, dzierżył grom, którego używał cyklicznie, by siać spustoszenie na ziemi. Mając tak mityczne wierzenia, stary mózg słusznie twierdzi, że mój Bóg jest silniejszy od twojego i tylko ci wyznający naszą wiarę zostaną zbawieni, podczas gdy wszyscy inni są poganami lub bezbożnikami, których przeznaczeniem jest doświadczenie piekła po śmierci. Nowy mózg jednakże rozumie, że nie musimy żyć w ciągłym poczuciu zagrożenia. Wie, że nie walczymy o przetrwanie we wrogim świecie dręczonym śmiercią. Wręcz przeciwnie, on rozumie, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, że możemy praktykować współczucie, nadstawiając drugi policzek i kochając bliźniego swego jak siebie samego. A śmierć fizyczna jest tak naprawdę możliwością powrotu do niebieskiego królestwa. Nauka ta leży u podstaw trzech religii abrahamowych: judaizmu, islamu i chrześcijaństwa. Ale nawet ten pogląd zależy od świadomości. Na początku tylko ci, którzy żyli w zakonnych społecznościach i w ramach religijnych porządków, uzyskali ten wgląd w ścieżki mądrości. Jednocześnie starszy system przekonań, dominujący u większości populacji, nadal dawał się zwodzić ścieżkom strachu. Ten system wciąż poszukiwał majątku i usprawiedliwiał chciwość, podczas gdy nowszy, wyższy system przekonań wzywa do podążania ścieżką miłości.
Te dwa pozornie przeciwne pragnienia od tysiącleci nękają ludzkość aż do dzisiaj. Rozbieżność ta zostanie usunięta tylko wtedy, gdy uda nam się aktywować prawdziwie korzystne programy nerwowe właściwe korze przedczołowej. Oczywiste jest, że nasze zdolności rozumowania zakorzenione w bardziej rozwiniętej części mózgu nie wystarczą, by zapobiec naszemu cierpieniu, czy dać nam możliwość stworzenia spokojniejszego, przystępniejszego i zrównoważonego świata. Tak naprawdę, gdyby rozsądek panował nad pasją, historia ludzkości nie byłaby spisana krwią. W tym momencie historii naszego gatunku naprawdę potrzebujemy następnej wspaniałej szansy oferowanej nam przez korę przedczołową, która umożliwi nam doznanie pradawnego konceptu sieci życia, w ramach której wszystkie istoty, a nawet materia nieożywiona, połączone są między sobą jako część pola informacyjnego i energetycznego. By doświadczyć oświecenia i nauczyć się współdziałania z tą kosmiczną siecią, musimy rozpocząć od uzdrowienia tej części naszego ciała, która umożliwia nam urzeczywistnianie marzeń o nowym świecie, naszej kory przedczołowej.